Nazywam się Diego. Nie interesuje mnie, kim jesteś.
Dzisiejsze podejście rozegramy w nocy, gdyż nigdy nie ogrywałem Gothica w nocy. Przy okazji skupimy się na łuku, ale dostajemy się na półkę skalną, gdzie jedynym zagrożeniem jest ścierwojad. Cała reszta bestii nawet nie będzie chciała mnie zaatakować. Łatwe doświadczenie, odbieramy. Dosłownie, mała chwila na nacieszenie się prawdziwym Gothiciem. Przedostajmy się przez most do kolejnego przeciwnika. Wraz z tym kierujemy się w dół, eliminując co rusz ścierwojady. Chciałem zdobyć łuk, ale nic z tego. Wracając do kogucików, najlepiej jest je wyciągać pojedynczo i doprowadzić do uczciwej walki. W innym wypadku należy być szybkim. Chcemy się dostać do starego obozu, jakby od drogi z nowego obozu. W ten sposób strażnicy z mostu nie zaatakują ścierwojadów, a tym samym uzyskamy więcej doświadczenia. Zatrzymałem się jeszcze w pobocznych lokacjach, a to kretoszczury, a to więcej kogucików, ale głównie zależało mi na dostaniu się do Kawalorna. Uciekamy przed strasznym goblinem, zabieramy klucz cienia, niszczymy szkolone kretoszczury, otwieramy drzwi, zabieramy dobra wszelakie, a na sam koniec otwieramy skrzynię. Nie dość, że pozyskamy dobry miecz, to jeszcze łuk u Kawalorna. Kupmy łuk kawalerzysty, plus masę strzał. Przy okazji nauczyłem się strzelania z łuku i mogłem się udać dalej w świat.
Możesz mnie nauczyć, jak sprawniej posługiwać.
Dokładnie to chciałem oczyścić teren dookoła starego obozu z co prostszych przeciwników. Zaczniemy już powoli całą grę łukiem. I odpowiadając na pytanie, nie, nie jest to wyzwanie. Już kiedyś zrobiłem wyzwanie tylko pod broń dystansową i była to kusza, więc zainteresowanych odsyłam do tego odcinka. W tym przypadku chciałbym po prostu się dobrze bawić. Mało tego, odwiedzimy po raz pierwszy jednego z NPC. Dosłownie, to jest pierwszy raz, jak odbiorę za niego doświadczenie, ale jak to się mówi, lepiej późno niż wcale.
Co tu robisz?
Co ja robię? No jak to co? Konfiskuję twoje rzeczy. Pozbywam się jeszcze większej liczby kretoszczurów i najlepiej, gdy wpadają obrażenia grupowe. Zawczasu zabieram amulet Neka, po czym przechodzę do spacyfikowania prostych grup ścierwojadów na mojej drodze. Co się tyczy silniejszych przeciwników, do nich jeszcze wrócimy. Zapewne gdy zdobędę lepszy łuk. Po prawdzie mógłbym ich zniszczyć za pomocą miecza, aczkolwiek i tak chciałbym, aby dzisiejszy odcinek był głównie oparty o łuk.
Diego powiedział.
Nazywam się Diego. Nie interesuje mnie, kim jesteś.
Rozmawiałem z Torusem. Znalazłem przy nim ten amulet. Mam dla ciebie miecz. Nie ma rudy, nie ma receptury. Chciałbym nauczyć się walki jednoręcznym orężem. Mam przy sobie rzeczy, o które prosiłeś.
Otworzyłem skrzynię Diego i pożyczyłem od niego bryłki. Powaliłem jeszcze jedną bestię, wskutek czego mogłem zainwestować w siłę. Wspólnie z kumplem udaliśmy się do nowego obozu. Powaliliśmy kilku przeciwników na swojej drodze. Co więcej, otworzyłem kolejną skrzynię i odebrałem zasłużone mi magiczne bryłki.
No to jesteśmy.
Zakupiłem jeszcze większą ilość strzał. Mało tego, na zwoje również znalazło się miejsce. Przeszedłem do pacyfikacji Lewusa i zdobyłem najlepszy łuk do aktu drugiego. Chociaż wpierw to ja potrzebuję zdobyć zręczność. Nie ma na to lepszego sposobu, niżeli udać się w świat, zacząć walczyć z każdym napotkanym wrogiem i nie przejmując się niczym, zacząć levelować. Zaoszczędzając czas i nie chcąc bez sensu krążyć, skierowałem się do kopalni, należącej do starego obozu. Od razu nauczyłem się pozyskiwania wydzieliny. W środku czeka na mnie kilka zadań, ale przede wszystkim strzały do zakupienia.
Możesz mnie nauczyć pozyskiwania. Należy mi się 10 bryłek rudy.
Schowaj!
Jan i pozostali siedzą teraz na dole.
Ej ty!
Oto twój klucz. Przysyła mnie Diego.
Bieżąco powracamy do nowego obozu, tylko tak jak w przypadku Gothica, jeśli jest możliwość stoczenia boju, należy to uczynić. Swoją drogą to w dzisiejszym podejściu nie będę najpierw biegał po całej mapie i ją czyścił, a dopiero potem robił wszystkie zadania, gdyż lepsze łuki mogę pozyskać dopiero z nowymi aktami. Jak jeszcze dobrze wiecie, obrażenia w tej części nie skalują się z bronią dystansową, ale z szansą na trafienie. Z tego powodu, by progres był miły i przyjemny, chcemy skakać do nowych aktów, aby odbierać nowe, lepsze wyposażenie, zadawać porządne obrażenia i tak dalej. Niemniej parę zadań czeka do zrobienia.
Co słychać, przyjacielu? Zbieracze wyglądają na spragnionych.
Zajmę się tym.
Mógłbym ci pomóc w sprzedaży ziela. Chcesz trochę bagiennego ziela? Chcesz trochę bagiennego ziela? Mam przy sobie trochę bagiennego ziela. Rozdałem już całe ziele. Te zwoje magiczne wydają się całkiem interesujące.
Witaj.
Jak się tu dostałeś?
Mam przy sobie listę zamówień dla starej kopalni. Zejdź mi z oczu. Krzykacz przeniósł się już do innej chaty. Chciałbym do was dołączyć jako kret. Co możesz mi powiedzieć o ryżowym księciu? Wiesz co? Sprzedałem całe ziele.
Lepiej przelicz jeszcze raz.
Wszyscy chcą ode mnie bryłki, to ja wezmę od Lee i dopiero wtedy wam dam.
Mam dla ciebie 400 bryłek.
Nauczę się większej ilości siły i pokonam niebezpieczną bestię, która to uszkodziła tamę.
Świetnie.
Mogę pokonać ryżowego księcia i jego bandytów, jeśli mi pomożesz.
Ryżowy książę również otrzyma produkt markowy. Wszak powróćmy do tego, co najważniejsze. Wyruszmy w świat i zacznijmy go oczyszczać. Z łukiem jest jedna przyjemna rzecz w tej części. No dobrze, może i kilka, ale zacznijmy od początku. Przede wszystkim już na początku gry. Dużo częściej wpadają, dlatego gra się przyjemniej. Chyba nie muszę tego tłumaczyć. Wtrącę tutaj, że walka z takimi goblinami będzie dziecinnie prosta. Prowokujesz jednego do bójki, on woła swoich kolegów i już biegną wam sprzedać produkt markowy. Ale my, jako dzielni wojacy, wskakujemy na lepszą pozycję, skąd możemy prowadzić bezpieczny ostrzał. Aż w końcu okolica stanie się bezpieczna, a my bezproblemowo odbierzemy to, co do nas należy. Zresztą, kiedy przeciwnicy zaczną nas atakować grupowo, istnieje szansa, że w niniejszym przypadku zadamy obrażenia grupowe. Pamiętam, jak to odkryłem po raz pierwszy, gdy przechodziłem grę za pomocą kuszy. Ciekawe doświadczenie. Mimo to staramy się, ażeby przeciwnicy atakowali nas blisko siebie, by oszczędzić na tym strzały, gdyż ich nie będzie za dużo w pierwszym akcie. W przypadku zębaczy zdecydowałem się na walkę za pomocą broni białej. Wprawdzie dałbym radę za pomocą łuku, ale tak jak wspomniałem wcześniej, nie mamy za dużo strzałów w tym akcie, dlatego jeśli możemy, to je oszczędzajmy. Następna chmara goblinów i tutaj nie będzie inaczej. Wskakujemy na podwyższenie, co mądrzejsze gobliny eliminujemy w pierwszej kolejności. Cała reszta będzie mogła tylko obserwować, jak otrzymuje produkt markowy, przy czym staje się moim doświadczeniem. Obrażenia może za pomocą łuku nie są najlepsze, ale wykorzystując teren na swoją korzyść, jesteśmy w stanie pokonać naprawdę niebezpieczne bestie. Niekiedy będzie trzeba powalić kogoś za pomocą ostrza, poczekać, aż reszta towarzystwa się odbuguje i przybiegnie do nas. To też oczyścimy to miejsce do samego końca. Co więcej, jest tutaj i troll, Używamy pomniejszenia przeciwnika, ale i wtedy nie da się go pokonać za pomocą łuku. Jak widać, broń biała to wyposażenie niezbędne. Wkroczyłem do lasu i zacząłem powalać tam każdego przeciwnika. Chciałbym tutaj jeszcze dodać, że bardzo przyjemnie się gra w Gothica w nocy. Faktycznie, jest ten klimat, o którym mi mówiliście. Dziękuję pięknie. Jak jeszcze na niebie widać magiczną barierę, to czego można chcieć więcej? Ja wiem, na pewno aby była tak cały czas, ale niestety takie dobrodziejstwa nie są dla nas. Za zdobyte punkty rozwinąłem strzelanie z łuku, zakupiłem parę pierścieni, ale co ważniejsze, mamy 30% szans na trafienie krytyczne.
Jesteś już całkiem niezłym myśliwcem.
Trochę żałuję, że nie ma już tego w Gothicu 2. Zamiast tego jest szansa na trafienie. Uważam, że szansa na trafienie mogłaby zostać i jest nawet dobrą rzeczą, ale dodałbym jeszcze tabelkę z szansą na trafienie krytyczne. Przyjemnie to wygląda, kiedy zadajecie normalne obrażenia, aż to nagle się okazuje, że wpada tak krytyczny i zamiast poświęcić trzech strzał wystarczy tylko jedna. Aktualnie kierowałem się w stronę miejsc, gdzie mogłem odnaleźć sporo doświadczenia. Jak łatwo można było się spodziewać po miniaturce, dołączymy do nowego obozu. Na 10. poziomie staniemy się szybko najemnikiem, przez co będę w stanie pozyskać jeden z lepszych pancerzy, a to wszystko po to, by finalnie stać się magiem. Ale do tego jeszcze dojdziemy. Na razie skupmy się na tym, że mamy pełno zębaczy do pokonania. Bądź co bądź można je pokonać za pomocą łuku, gdyż ciągły ostrzał przerywa ich ataki. Ale naprawdę, szkoda strzał. Pozbądźmy się chrząszczy, aby kult expa był zadowolony. Potem niczym prawdziwy szef dostajemy się do klasztoru w kulturalny sposób. Otwieramy wrota i przechodzimy do bliskiej konfrontacji z zębaczami. Oczywiście będę je wyciągał pojedynczo, aby nie pokazały się żadne komplikacje. Tudzież jest to szybszy sposób, niżeli walka z całą hordą naraz. Cieniostwora na chwilę obecną nie pokonamy, z tej uwagi zostawiamy go w spokoju. Ale nie ma czym się martwić, wszakże czeka na nas jeszcze sporo doświadczenia z innych miejsc. Duże problemy mam też z wilkami, zaatakujesz jednego i nagle wszystkie pobliskie biegną w twoją stronę. Jak jeszcze wpadnie atak krytyczny, to jestem w stanie w miarę szybko się ich pozbyć. Ale kiedy Innos procentami mnie nie obdarzy, wówczas sytuacja nie wygląda zbyt ciekawie. Tak czy inaczej, widać, że bóstwo jest po naszej stronie i pozwala mi na dosyć szybką eliminację przeciwników. Pomimo tego, że mam tylko 30% szans na trafienie krytyczne, to dość często zdarza się tak, że wpadają krytyczne ataki jeden po drugim. Nie wiem czemu, ale nie będę narzekał. Po pokonaniu prostych przeciwników będą jeszcze orkowe psy. Z nimi podobnie jak z zębaczami, najlepiej walczyć pojedynczo. W ostateczności można się posłużyć lepszą pozycją, co nie zmienia faktu, że i tak preferuję walkę na podobnych warunkach. Gdyby tylko te wilki mnie tak nagle zza pleców nie atakowały, to byłoby doskonale, ale dobra. Dobrze, że ataki krytyczne wpadły i mnie uratowały. Udałem się na plażę i mamy tutaj czerwone jaszczurki, które nie są czerwone. Nie potrafią się wspinać, pomimo tego, że wystarczy iść cały czas do przodu i wchodzicie na skałkę. Tak więc i tutaj nie ma co narzekać. Odbieramy doświadczenie i możemy kierować się dalej. Fajne jest to, kiedy uda wam się pokonać bestię za pomocą jednego ataku. W przypadku kuszy, łuku, miecza czy nawet magii. W większości wypadków działa to tak samo, czyli reszta przeciwników Kompletnie nie wie, co ma zrobić w takim momencie. Na przykładzie goblinów. Stoją w grupie i kiedy ich zaatakujemy, rzucają się na was wszystkie naraz. Jednakowoż, gdy powalicie jednego z nich za pomocą jednego uderzenia, cała reszta totalnie nie wie, co ma zrobić i stoi w miejscu. Pozwala to na spokojną eliminację każdego na swojej drodze. Łucznikiem nie jestem w stanie tego nadużywać jak w przypadku maga, bo tutaj to bardziej szczęście, czy wpadnie atak krytyczny, czy też nie. Ale jak już wpadnie, to takie naprawdę bardzo miłe umilenie gry. To można się tylko cieszyć i radować i nic więcej. Jak możecie zauważyć, skończyły mi się strzały, w związku z tym przerzuciłem się na broń białą. Odwiedziłem ponownie Kawalorna, ale niestety nie jest on niczym Bosper w Gothicu 2 i nie miał dla mnie większej ilości amunicji. Wygląda na to, że jest to odpowiedni czas, aby skierować się do obozu na bagnach, ale najpierw inwestycja w siłę.
Zaprowadź mnie do waszego obozu.
Powiem tak, kiedy rozpada się deszcz, już wcale nie jest tak miło i przyjemnie. Mało co widać i tylko się zastanawiasz, czy nagle coś cię nie zaatakuje. Znam mapę na pamięć, lokacje przeciwników podobnie. Tak czy owak, denerwuje mnie ta mała widoczność. Wykonajmy zadania w obozie bractwa i w sumie całą resztę dostępnych zadań.
Jesteśmy na miejscu.
Chciałbym zostać członkiem bractwa. Wyrzekłem się starych bogów. Chcę podążać drogą śniącego.
Co ty wyprawiasz?
No i co, masz już ochotę zmienić swojego kolegę?
Dałeś jednemu z naszych braci
Przysyła mnie Bal Orun. 50 bryłek to uczciwa cena.
Grzebie sobie w jajach?
Zostałem wybrany przez śniącego i nagle cały świat stał się dużo jaśniejszy. A tak na poważnie, wystarczy tej nocy i klimatu, bo ile można. Nadszedł czas na tryhardowanie i min-maxowanie. Do tego potrzebujemy lepszej widoczności. W każdym razie krwiopijce zostały pokonane, czyli możemy powrócić do oddawania zadań wszelakich. Niech będzie. Trzeba jeszcze zebrać roślinki dla Y'Beriona, aby później nie musieć krążyć dwa razy.
Przybywam z polecenia Bala Oruna. Nie widzę już żadnych krwiopijców.
tych zbieraczy.
Przynoszę codzienną porcję ziela. Zaniosłem ziele Cor Kalomowi.
Otworzyłem skrzynię guru i zdobyłem jego przepis. U kowala w sekcie zakupiłem kilka strzał, dzięki czemu mogę nadal jeszcze pokonać kapkę przeciwników na mojej drodze za pomocą tejże broni. I nagle, kiedy nie jest tak ciemno, to się okazuje, ile jeszcze przeciwników zostawiłem nieruszonych. Niebawem się to wszystko zmieni. Niebywale zdecydowałem się na odwiedzenie kolejnej grupki czarnych goblinów. Ponownie wykorzystywałem sztukę polegającą na wyciąganiu całej grupy. Prowokowałem ich do pościgu. Kiedy chcieli odpuścić, potrafiłem im przypomnieć, czemu powinni gonić mnie dalej. Zdobywałem lepszą pozycję i bez większych obaw zwyciężałem. Kiedy skończyła mi się amunicja, nie pozostało mi nic innego jak walka za pomocą buzdygana. Z drugiej strony obrażenia za pomocą tego oręża są dużo większe, więc na ogół szło dużo szybciej. Gobliny zostały pokonane i już nikomu nic nigdy nie zwęcą. Odbieramy nasz almanach i powróćmy do starego obozu.
Mam dla ciebie recepturę, o którą prosiłeś. Facet już nigdy się tu nie pokaże. Jestem posłańcem magów wody. Mam listę od Jana. Diego powiedział, że jestem już gotów, by spotkać się z Gomezem. Przysyła mnie Corristo. Wezmę pierścień z Powinności.
Bryła lodu na bliznę, taktyczny produkt markowy i pozyskujemy najlepszą broń w grze, dystansową, jak i w bliskim starciu. Niestety nie gram kuszą, ale łukiem. Zabiorę im całe jedzenie za karę i tyle.
To znaczy, że odprowadzę cię do obozu bractwa. Idziemy się przespacerować. Mistrzu, oto ktoś, kto chciałby cię poznać. Przekazałem listę Diego. Czy to wystarczy, byście mnie przyjęli? Jak to możliwe, że wziąłeś udział w jednym z napadów zorganizowanych przez tę bandę? Chciałbym zostać najemnikiem w służbie magów. Lares.
Grzebie sobie w jajach?
W drodze do obozu sekty pokonałem jeszcze kilku przeciwników, których wcześniej nie zauważyłem, bądź też nie byłem w stanie ich pokonać. Aktualnie wszystko uległo zmianie. Wpadłem do obozu na bagnie, rozpocząłem akt drugi i niczym prawdziwy tryhard, zamiast biegać dookoła, wybrałem drogę wodną, w intencji zaoszczędzenia kilku sekund. Że nie zamierzam walczyć ze szkieletami za pomocą łuku, równie dobrze lokację pod wieżą mgieł możemy zrobić i teraz, byleby w błyskawicznym tempie. Opuśćmy to miejsce, powalmy kretoszczura, jakiś ścierwojada, a na sam koniec szalonego nowicjusza.
Dobra, wygrałeś!
Znalazłem kamień. Przysyła mnie Y'Berion.
Od tego momentu bardziej skupię się już na samych zadaniach. Będzie jeszcze kilka miejsc, gdzie pokazali się nowi przeciwnicy, ale nie będę tam specjalnie biegał. Jeżeli po drodze napotkamy bestię, to ją zniszczymy. W każdym innym przypadku preferuję wykonywanie zadań i chcemy jak najszybciej wejść w nowe akty, bo tak jak wspomniałem, nowe lepsze łuki stoją wtedy przed nami otworem. Taka to jest właśnie robota z tymi łukami. Dużo lepsze łuki tylko za pomocą kupna. Nie to co kusze. Powalisz strażnika, masz najsłabszą kuszę. Powalisz szakala, masz średnią kuszę. A gdy powalisz bliznę, masz najlepszą kuszę. Gdyby tak było z łukami, to życie stałoby się po stokroć łatwiejsze, no ale nie może tak być łatwo. Co nie zmienia faktu, że całkiem sporo przeciwników pokazało się po drodze. Warto omówić tutaj moją kwestię moich przeciwników po drodze. Albowiem aktualnie wydawać się może, że i tak walczę z każdym nowo co powstałym przeciwnikiem. Moją definicją w Gothicu po drodze są przeciwnicy, których mogę ujrzeć na horyzoncie, czyli jak widzę bestię po drugiej stronie zbiornika wodnego, nie będę udawać, że jej tam nie ma, tylko od razu wykonam krótką przerwę od mojego celu i zawczasu się jej pozbędę, skutkiem czego nie będę musiał więcej przejmować się tą bestią i mieć jej w pamięci, ej, przecież tam stoi potworek, kiedyś będzie trzeba do niego wrócić. Od razu to zrobiłem i mam święty spokój. Z kolei nie będę leciał na tereny orków z chęcią pokonania każdego orka. Odchodząc od tematu Gothica, ostatnio jak możecie zauważyć, zacząłem jeszcze bardziej kompresować odcinki, przez co są dużo krótsze, ale wydają mi się też lepsze, gdyż bardziej przychodzę do rzeczy konkretnych i nie rozdrabniam się na małych, nieistotnych sprawach. Na przykład aktualnym planem jest, aby ten odcinek trwał mniej niż 30 minut, ale zobaczymy, co z tego wyjdzie, bo dość często i tak się zdarza, że lubię się rozgadać i tyle. Wracając do gry, bo widzieliście od powalenia potworności, zakupów nowej liczby amunicji, aż do zdobywania podwójnego doświadczenia z NPC. Przejdźmy do spraw obecnych. Kupujemy strzały, jeśli jest taka opcja, To kierujemy się na starcie z pełzaczami. Na minus jest fakt, że koledzy z sekty postanowili dołączyć do zabawy i zabrać mi moje doświadczenie. Za to w niektórych momentach można sobie poskakać i pokonać każdego bez problemu. Aktualnie pozostaje zebrać koło zębate i otworzyć bramę.
Mam koło zębate. Hej, Ashgan, wiem, gdzie znajduje się gniazdo pełzaczy. Proszę, może to ci pomoże. Gotowania skończone.
Otworzyłem bramę i zdecydowałem się na walkę za pomocą miecza. Jest znacznie szybszy niżeli ostrzał z łuku, a nie chciałem, aby przyjaciele ponownie zabrali mi moje doświadczenie. Już raz to zrobili, o jeden raz za dużo. Im dalej w czeluści, tym już bardziej mogłem skupić się na samej broni dystansowej, gdyż już nie było tu tego zagrożenia, że stracę doświadczenie. Za każdym razem sobie powtarzam, jak bardzo jest ciekawy ten Gothic. Staramy się zdobyć jak najwięcej doświadczenia, a nie zmienia to i tak za bardzo końcówki gry. Ale mózg chce większe cyferki i mówi nam wszystko, abyśmy to zrobili. Po zebraniu jajek pozostaje opuszczenie tego miejsca i długa wycieczka w stronę obozu na bagnach. Czy muszę wspominać, że jeśli miałem okazję, to toczyłem utarczki z potwornościami? Prawdopodobnie nie, dlatego skupmy się na tym, co jest najważniejsze.
Przyniosłem ci wnętrzności pełzaczy. Znalazłem jaja złożone przez królową pełzaczy. Znalazłem twoją księgę. Co z moją zapłatą? Natychmiast ruszę w drogę.
Nowy akt, czyli nowy lepszy łuk oraz amunicja do pozyskania. Udałem się na cmentarzysko orków. Z kąsaczami nie było żadnego problemu. Jak jeszcze wpadł atak krytyczny, to jedna strzała, jeden przeciwnik. Z orkami dawałem sobie radę, dopóki atakowały mnie pojedynczo. W środku nie było już tak kolorowo. Brakowało miejsca, by prowadzić do nich ostrzał z daleka. Jak jeszcze zaatakowała was grupka, to sytuacja stawała się bliska porażki. Bardzo bliska. Kluczowe będzie zebranie rzeczy z mumii, gdyż odnajdziemy tu całkiem dobrą biżuterię. Ratujemy Bala z opresji, jednak jest on nieśmiertelny, czyli lepiej skupić się na pozbywaniu orków z tego miejsca. Póki byłem daleko od nich, to prowadziłem ostrzał za pomocą łuku, acz gdy zielone pokraki były już blisko mnie, nie zamierzałem ryzykować i po prostu decydowałem się na miecz. Ewidentnie Balowi się to nie spodobało i już do mnie z ostrzem biegł. Otrzymał jeden produkt markowy, po chwili kolejny, tym razem za pomocą łuku. Myślę, że możemy powrócić do obozu na bagnie.
Zysku orków. Mam już wszystkie uzdrawiające zioła dla Y'Beriona. Mam ważną wiadomość dla Saturasa. Hasło brzmi Tetriandoch. Mam ten almanach. Mam tu ten kamień ogniskujący.
Czas odnaleźć wszystkie kamienie ogniskujące. Na początek Milten, znowu hordy nieumarłych. Nie chcąc się męczyć i liczyć na trafienie krytyczne, bo tylko w ten sposób jesteśmy w stanie zadać im obrażenia za pomocą broni dystansowej. Wybrałem najprostsze rozwiązanie: siekanie na prawo i lewo, zebranie tego co potrzebne i powrót do Saturasa.
Znalazłem kamień ogniskujący pod kamiennym kręgiem.
Moim aktualnym zadaniem było pozyskanie kamieni ogniskujących. Udałem się do Diego, pokonałem nowo co powstałych przeciwników, jak i pokazał się nowy troll. Szybka robota.
Diego naprawia kołowrót, korzystamy z niego i pokazuje się masa goblinów. Pozwalam, by nasz kumpel wziął na siebie ich wszystkich, a dopiero potem wkraczamy do akcji. Po zlikwidowaniu jednego zagrożenia mogłem udać się do harpii. Jak zwykle na nie narzekam, tak przy użyciu łuku naprawdę nie ma na co. Praktycznie za każdym razem je trafiamy, a one nas już nie. Moim trzecim miejscem jest klasztor zmiennokształtnych. Z powodu mojej wcześniejszej wizyty nie ma tutaj za dużo do zrobienia. Powalamy cieniostwora, zabieramy kamień i kierujemy się już do ostatniego miejsca, jakim jest stara forteca. Zostałem przywitany przez ogary, których nie wiem dlaczego, ale za każdym razem się obawiam. A później się okazuje, że to jest naprawdę łatwy przeciwnik. Niszczymy kamiennego strażnika i teraz należy rozprawić się z harpiami. Ponownie kłania się łuk, który praktycznie za każdym razem ich trafia. Co więcej, prowadzę nim taki szybki ostrzał, że przerywam ataki naszych ukochanych harpi. Kolejną rzeczą jest to, że nawet kiedy harpia wleci nam na głowę, nie jest problemem, bo łuk wciąż może ją dopaść. Podczas przyciągania do siebie kamienia ogniskującego został przeprowadzony na moją osobę nalot. Ta zniewaga krwi wymaga. Szybko im pokazałem, dlaczego była to zła decyzja i mogłem powrócić.
Znalazłem kamień ogniskujący w kanionie troli. Znalazłem kamień ogniskujący. Znalazłem kamień ogniskujący.
Znalazłem kamień ogniskujący. Znalazłem kamień ogniskujący. Znalazłem kamień ogniskujący.
No dobrze. Przydałaby mi się lepsza zbroja.
Akt czwarty. Innymi słowy, pobicie wszystkich sprzedawców dla pozyskania lepszego wyposażenia, biżuterii i nieograniczonej liczby magicznych bryłek, które później zainwestuję w mikstury. I tak to można walczyć. Przeciwnicy nie mogą nic mi zrobić, a ja im już tak.
Spotkałem już Diego po drugiej stronie obozu.
Czysto sportowo pozbyłem się strażników ze starego obozu, nim ci zdążyli do mnie podejść, chociaż ostatniego i tak musiałem pokonać w tradycyjny sposób, ponieważ ataki w niego nie wpadały. Nie wiem dlaczego. Pobiegłem w mojej nowej pięknej szacie na terytorium orków i zacząłem ogromną zabawę. O ile z dzikimi bestiami nie ma żadnego problemu, gdyż już się z nimi mierzyliśmy i szło w miarę szybko. Tak w przypadku orków były dwie możliwości. Prowadzenie ostrzału z daleka i powalanie ich, kiedy podejdą za blisko, ucieczka na miksturkach przyspieszeniach, po czym kontynuujemy nasz ostrzał. Bądź też druga opcja, zamiast ucieczki, wyciągnięcie ostrza i walka, doprowadzenie do pojedynku. Niekiedy z przewagą dla rywala, ale jednak to bezimienny jest najlepszym szermierzem i niewiele sobie z tego robił. Znalazły się jeszcze orkowe psy i z nimi już nie było tak ciekawie. Póki była to mała grupka, to bez większego problemu i kombinowania można było z nimi walczyć. Jeśli chcemy walczyć z ogromną hordą za pomocą łuku, nie obejdzie się bez lepszej pozycji. Tylko miejcie w pamięci, że orkowe psy są inteligentnymi przeciwnikami i co jakiś czas potrafią się dostać na górę. Cała reszta aktywności w tym miejscu to praktycznie jak na początku gry. Oczyszczamy nową lokację i dopiero gdy doprowadzimy ją do porządku, będziemy mogli skupić się na zadaniach. Widzę też, że jest to świetna okazja do wprowadzenia swoich kilku dygresji. Nie będę ukrywać, ale początkowo zastanawiałem się, czy nie zrobić z tego wyzwania tylko pod łuk. Uznałem jednak, że nie ma to sensu. Jeśli chciałbym to zrobić, to albo skipujemy dużą część przeciwników, Niekiedy bugujemy grę w celu dostania się dalej. Nawet w sumie się cieszę, że z tego zrezygnowałem. Narzuciłbym na siebie tylko niepotrzebne utrudnienia, które sprawiłyby, że odbiór tego podejścia byłby mniej przyjemny. Może i teraz nie mogę się pochwalić, że przeszedłem Gothiczka za pomocą tylko łuku, ale oczyściłem na spokojnie całą mapę. Kiedy mogłem, to stosowałem broń dystansową i nie rzucałem się w radykalne środki, aby móc ukończyć grę. Na przykładzie takich golemów, kamiennego golema mógłbym do kogoś doprowadzić, ognistego golema można zniszczyć za pomocą lodowego golema, a lodowego golema można zniszczyć za pomocą pobliskich ognistych jaszczurów. Tylko po co sobie tak bardzo utrudniać grę? Taktyczne zwoje i wyszło na to samo. A wy co o tym uważacie? Dajcie znać.
Oto serce kamiennego golema.
Kto śmie przeszkadzać mi w moich studiach?
Miałem się udać wprost do Urszaka i poznać, co dzisiaj ma ciekawego do powiedzenia, ale wyszło na to, że wizyta u naszego drogiego kumpla będzie musiała delikatnie poczekać, gdyż nie pozbyłem się małych grupek przeciwników. Ja wam powiem tak, korzystanie z broni dystansowej w grach to za każdym razem wykorzystywanie lepszej pozycji. Pamiętam też, że kiedyś bardzo w tym siedziałem i było o to wielkie dyskusje, czy to nie jest oszukiwanie i tak dalej. Jako gracze uwielbiamy sobie ułatwiać życie, no chyba że specjalnie sobie je utrudniamy, ale skoro mogę skorzystać z mechaniki gry, to dlaczego by nie? Raczej łucznicy w prawdziwym życiu nie mieli wyrzutów sumienia, że prowadzili ostrzał z murów zamkowych do osób, które chciały ich najechać. Ja podobnie nie mam wyrzutów sumienia. Podsumowałbym to tak, korzystam ze wszystkich dobrodziejstw, które oferuje mi gra.
Obcy weźmie Ulumulu.
Ulu, mulu?
Nie mogłem wytrzymać z tym ulumulu. Wskoczyłem do golema, który znajduje się poniżej. Pozbyłem się go i mogłem skierować się do nowego obozu.
No wiesz. Nie.
Brzytwy są upośledzone jak większość przeciwników, a dokładnie to bestii, z którymi przyjdzie nam się mierzyć w Gothicu 1. Nawet kiedy zaatakuje was grupa i ma już was ugryźć, to kiedy oponent najbliżej was otrzyma obrażenia i się cofnie, powoduje wtedy wylew u wszystkich. Tak jak często mogliście zauważyć, bestie skaczą sobie z jednej nóżki na drugą nóżkę, niewiele sobie robiąc z tego, że dostają cały czas po dupie. A co się tyczy samej wolnej kopalni, to dzięki broni dystansowej nie było tutaj problemów. Gorn sobie gdzieś spadł, tak więc nie będzie mnie atakował. Zanim przeciwnicy zaczęli mnie atakować, zacząłem wcześniej prowadzić do nich swój ostrzał. Z kolei ataki z łuku są szybciej wyprowadzane od tych z kuszy. Tym samym nie pozwalałem moim przeciwnikom na oddanie choćby jednej salwy. Finalnie pozostaje jeszcze rozprawić się z pełzaczami i zebrać orkowe lekarstwo, ale i tutaj pokaże się kilka możliwości na rozegranie tego starcia, więc przejdźmy od razu do Ulumulu.
Znalazłem twoje lekarstwo. Zebrałem mnóstwo płytek z pancerzy pełzaczy.
Powalamy wielkiego trola, cieniostwora za pomocą łuku. Bandyci pozbywają się sami siebie. Ostatecznie będą przed nami uciekać, więc nie pozostaje mi nic innego jak prowadzić ostrzał za ostrzałem i to byłoby na tyle. Tak czy owak, powróćmy do zdobywania potrzebnych rzeczy do stworzenia Ulumulu. Węże błotne, owszem, pokonamy je za pomocą łuku, tyle że jest z nimi tak samo jak w przypadku szkieletów. Należy oczekiwać na trafienie krytyczne, na które mamy tylko 30% szans. I jeśli mam być z wami szczery, wolałem przyjemniejsze rozwiązanie za pomocą broni białej. Po zebraniu wszystkich rzeczy powracamy do kumpla orka.
Mam już wszystkie przedmioty potrzebne do sporządzenia.
Rozpoczynamy akt piąty, czyli możliwość pozyskania najlepszego łuku, który jest słabszy od najlepszej kuszy w grze, którą jesteśmy w stanie zdobyć już w pierwszym akcie. Przynajmniej obrażenia ładnie się prezentują. Otwieramy przejście do orków, niszczymy ich z daleka. Tym, którym uda się podejść bliżej, otrzymają produkt markowy za pomocą ostrza i kiedy nikogo przy nas nie będzie, powrócimy do kolejnego ostrzału. Jak jeszcze wam powiem, że orkowie lubili się psuć i podczas obrywania stali w miejscu, ponieważ nie mogli wyciągnąć ostrza, właśnie z tego powodu cały czas prowadziłem ostrzał. Okazuje się, że walka była wręcz trywialna. Było nie było, pozbądźmy się orków szamanów tak, żeby nie mogli mnie zaatakować. Ściągamy statuetkę, otwieramy przejście i mógłbym niszczyć szkielety za pomocą strzału. Ale bądźmy poważni, sami sobie odpowiedzcie, jak bardzo będzie to nieprzyjemne, bo będzie cały czas trzeba oczekiwać na trafienie krytyczne. Proste i miłe rozwiązanie, to jest to, na czym mi zależy. Dziękuję. Demony po długim ostrzale również pokonamy, za to miecz potrzebuje tylko dwóch pociągnięć. Pamiętam, że był to najgorszy moment podczas wyzwania tylko kusza. Horda szkieletów, ile ja musiałem się tutaj nauciekać i prowadzić tylko po 2-3 ataki, które nie zawsze zadawały obrażenia, bo i przy kuszy trzeba czekać na trafienie krytyczne. Tak przynajmniej szybko pozbyłem się zagrożenia, oczekiwałem, aż szaman do mnie przybędzie, likwidowałem go, zabierałem jego rzeczy i mogłem udać się dalej. Żeby nie było, co łatwiejszych przeciwników jak pełzacze, mumie czy nawet strażników świątynnych atakowałem za pomocą łuku, by wciąż było to podejście tak bardzo, jak się tylko da pod łucznika. Zacząłem nawet farmić doświadczenie na demonach, w końcu potrzebujemy 140 punktów nauki z chęcią nauczenia się wszystkich magicznych kręgów. Kiedy byłem już zadowolony z obecnego poziomu, mogłem odwiedzić resztę tego miejsca. Tak jak wspomniałem na początku, zostaniemy niebawem magiem i zaczniemy korzystać z run. W zręczność nie ma sensu inwestować w 100 punktów i nauka posługiwania się bronią także nie wymaga za dużo punktów. Innymi słowy, pozostało mi sporo niewykorzystanych punktów nauki. Wybór był prosty. Mogłem albo wykorzystać tylko część z nich i pójść w miecz dwuręczny, albo wykorzystać wszystkie i na sam koniec czyścić mapę w błyskawicznym tempie. Wskakujemy do świątyni, szybko rozprawiamy się z szamanem, zabieramy ostrze i opuszczamy to miejsce. Kierujemy się do windy, na dole przekręcamy każdy przełącznik, zajmujemy się nowo co powstałymi pełzaczami, które nawet nie są w stanie nas zaatakować. Kierujemy się do śniącego, mumię za pomocą łuku, fanatycznych strażników. Pierw powalamy mieczem, a dopiero potem kończymy robotę łukiem. To wszystko po to, aby uzyskać podwójną liczbę doświadczenia. Sami rozumiecie, wydatek 140 punktów nauki to wcale nie taki mały wydatek. Jak przeważnie w tym miejscu zawracam, tak dzisiaj, tak jeszcze dzisiaj, pogadam z samym orkowym szamanem w intencji dostania jeszcze większej liczby doświadczenia, znaczy przeciwników do pokonania. Zresztą, sami zobaczcie.
Nauczyłem się magicznych kręgów, pobiegłem prosto do zatopionej wieży Xardasa. Trochę pływania, trochę nurkowania i jesteśmy na miejscu. W środku przechodzimy do błyskawicznego przejęcia dominacji na polu bitw. Nie pozwalamy nawet na to, aby kolega przyzwał jeszcze większą armię. Doskakujemy, robimy dwa ataki, idziemy do kolejnego przeciwnika i tak cały czas. Po oczyszczeniu jednego skrzydła zabieramy wszystkie przedmioty i wyposażamy nową zbroję. Czysto sportowo powtarzamy schemat w drugiej komnacie. W porządku, pora udać się do Xardasa i zakończyć to.
Przygotowałeś już formułę, która przywróci Urizielowi jego dawną moc? Możesz mnie czegoś nauczyć? Potrzebuję twojej pomocy.
Miecz i zaklęcie? Nie, a...
Zatem do dzieła. Chcę, żebyś usunął klejnot z Uriziel.
Oczyszczenie obozu za pomocą magii jest bardzo przyjemne. Stoicie sobie w bezpiecznym miejscu, puszczacie krąg na przyspieszeniu czasu i tylko obserwujecie, jak doświadczenie wpada. Jedynym minusem tej runy jest czas ładowania ataku. Z drugiej strony za pomocą Union Skryptów jestem w stanie pozbyć się tego problemu. Sam Bóg Gomez został pokonany niczym orkowie, nawet nie dałem mu szansy na wyciągnięcie oręża. Mało tego, powaliłem Torusa, który ciekawe jak przeżyje to starcie. Powróciłem do świątyni Śniącego, szybko przebiegłem całą lokację i powaliłem kilku przeciwników, którzy jeszcze się pokazali. Zacząłem używać runy z daleka i likwidować strażników, którzy są odporni na wszystkie inne ataki. Tutaj ponownie dwa rozwiązania, albo ich zamrozić i atakować dwa razy, bądź też wykorzystanie miksturek na przyspieszenie. Nie zapomnijmy o zebraniu wszelakich bonusów, które znajdują się w uschniętych mumiach. Powracamy do jednego ataku, delikatnej ucieczki i wykorzystania drugiego ataku. Poza sprawą starego obozu preferowałem dostać runę zamiast oręża, żeby oto tą wielką grupę zniszczyć w przyjemny sposób. Pozostaje jeszcze formalność, przebić wszystkie serca śniącego i zakończyć grę. Łowca idealny, czyż nie? A my jeszcze się spotkamy.